Jestem kobietą. Czy za swoją pracę, mm, czy y, powinnam za swoją pracę dostawać tyle samo pieniędzy, co mężczyźni? Czy akceptuje pan różnicę w zarobkach między mężczyznami i kobietami?
Proszę pani, nie akceptuję politycznej ingerencji w swobodną relację między pracodawcą a pracobiorcą. I nie mój interes, na jakie pieniądze kto się z kim umówi. Potępiam zaglądanie ludziom do kieszeni, do łóżka, grzebaniu, grzebanie w, w, cudzym, w cudzych finansach czy w cudzym sumieniu.
Ale czy pan akceptuje te różnice? Tylko się o to pytam.
Nie akceptuję, proszę pani, socjalistycznej, eurosocjalistycznej ingerencji władzy w swobodną grę ekonomiczną i relacje między tymi, którzy szukają pracy i tymi, którzy oferują zatrudnienie.
To czy pan jest za tym, żeby kobiety i mężczyźni mieli tak, tak samo płacone na przykład w biurce?
Proszę pani, jestem za tym, żeby to nikogo nie interesowało i żeby nie zajmowała się tym władza i pani również nie polecam zajmowania się tym, jaka jest, jaka jest, tak, nie, dla pani nie ma tabu, ale ja jestem zwolennikiem na przykład zachowywania tajemnicy handlowej, tajemnicy biznesowej.
U mnie nie ma tematów tabu.
Jestem zwolennikiem tego, żeby swobodnie zawierane umowy na rynku pracy, usług, w przemyśle czy rozrywce, żeby te rozmowy, umowy by mogły być zawierane bez namolnej ingerencji i inwigilacji ze strony państwa.
Czuję, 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 że pan nie odpowiedział mi dokładnie na pytanie, czy pan akceptuje różnicę w...
No to proszę jeszcze raz przesłuchać moją odpowiedź i ona będzie na pewno wystarczająca.
Dobra, przesłucham.